Witam. Od żonki i córeczki. Dostałem prezencik. Jeszcze nie rozpakowane, jeszcze nie otwarte. Także zrobimy unboxing. Zobaczymy. Trochę jęczałem, narzekałem, że nie mam kamery sportowej do, na wakacje, żeby wyjechać. Miałem kamerę firmy Henken, Hanken, jakoś tak. Może to będzie lepiej się sprawdzać. Teraz ustawmy kamerkę i zrobimy ciach, otwieramy. Yeah. Pudełko otwarte. Losowanie czas zacząć. Hmm. Widać, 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 widać. Hihi. Jakie pudełeczko w środku. Na to możemy odłożyć. To możemy odłożyć. Co my tu mamy? Twoja kamera musi być upgrade'owana. A tak, czytałem na ten temat, oglądałem różne filmy na YouTubie, że trzeba upgrade'ować zaraz po pierwszym odpaleniu przez aplikację Quik. Ale też czytałem, ale to nie, widziałem filmik na YouTubie. Jeden z użytkowników kamery GoPro jedenaście mówił, że problemem GoPro jedenaście było, jest przegrzewanie się, gdzie dużo szukał informacji na ten temat, jak się tego pozbyć. I z serwisu GoPro e, powiedzieli mu, żeby zrobił aktualizację programowania, ale nie poprzez kod Q R i aplikację Quik, czyli bezprzewodowo, tylko zgrać pliki ze strony producenta na kartę, kartę włożyć do kamery i w ten sposób, żeby było oprogramowanie. W opisie filmu postaram się podlinkować ten film, gdzie dowiedziałem się o tym. Chodzi o to, że tam wytłumaczył ten gościu, że aktualizując przez kartę jest nadpisywane, są błędy jakieś programowe nadpisywane i podobno się kamera nie będzie przegrzewać. Co do GoPro jedenaście. Ja mam GoPro dwanaście.
No dobra, dalej. Jakaś karteczka, a coś takiego, czyli jak włożyć baterię kamery, yy, baterię, kartę i gdzie podłączyć kabelek, jak wpiąć, wypiąć. No, jakieś naklejeczki tu dali. Chyba tak. Tak, naklejki jakieś. Eee, mocowanie do kasku. Dobrze, że mocowania są dość zestandaryzowane i uniwersalne, ponieważ tego typu mocowania kupiłem do poprzedniej kamery, która się rozleciała w Adriatyku, można powiedzieć. Yy, no to fajnie, bo na nartach mam to mocowanie i na kasku yy, też mam to mocowanie. Yy, zobaczymy, co tak, co dalej zrobimy z tym. No, może trzeba będzie zmienić. Zobaczymy. A jak będzie pasować, to będzie pasować. Zresztą sprawdzimy, bo to chyba jest mocowanie. Ale jest instrukcja obsługi. Przeczytane. O, kabelek U S B C. Ok. U S B C. No, kabelek. O właśnie. Dzyndzą do wkręcania. No właśnie, to jest wyjęte właśnie z opakowania nówka, a to mam z poprzedniej kamery. Czy to jest to samo? Czy to jest to samo? Prawie. Zaraz sprawdzimy. Bateria. Jest tam podobno jakaś lepsza bateria, zaraz powiem. Ona ma... Jaką ma pojemność? Litowo, litówka. Ale gdzieś tysiąc coś chyba tam, jak pamiętam, czytałem na temat tego, ale szczerze mówiąc są małe literki i chyba nie przeczytam. Jaka tu jest? Może tu pod światło tą lampeczkę? Hmm. No, nieważne. Podobno jakaś tam może i lepsza, czy albo coś takiego. Ale pewnie dokupię jeszcze jedną baterię i ładowarkę zewnętrzną. O, i jest to mocowanie do kamery. To jest z GoPro. Oryginalny. A, jest taka gumka zabezpieczająca.
Podobny miałem do poprzedniej kamery. Też z taką gumą zabezpieczającą, tylko tu akurat już połamany ten. Któregoś razu nie wytrzymało na nartach. No dobra, zobaczymy tak. To jest oryginalne mocowanie. No, spoko, pasuje. Gumka zabezpieczona. Fajnie by było, jakby do reszty pasowało, bo tych uchwytów mam, mówię, trochę. Kilka ich już mam. A to jest z tej poprzedniej kamery. Pasuje. Hmm? To fajnie. Na narty, kask, na narty to będzie pasowało, bo głównie mi na tym zależy. Ale oczywiście też do nurkowania, dlatego szukałem kamery, która musi być wodoodporna. Żeby sobie posnurkować, nie nurkować, tylko posnurkować, popływać w morzu czy w jeziorze jakimś. No, dlatego też nie brałem D J Pocketa, bo nie jest wodoodporny. Podobno są jakieś tam mocowania, jakieś, jakieś case'y do tego wodoodporne. No i tyle. Pudełko już puste. Odstawimy. Jest i kamera. Kurczę, ale to fajnie, że pasuje do tych, do tych uchwytów. Bo mam, kurczę, różne kilka takich uchwytów. Tu mam akurat, żeby telefon przyczepić, ale tak. Patyk już mam. Jest wyposażony w takie cuda. Ten, ten. Ciekawe, czy ten pasuje. Jak nie pasuje, to będę miał ten oryginalny z opakowania. Pasuje, wkręca się. Dobrze. Patyk już jest. Selfie stick. A, i jakby ktoś by chciał e, takie krótkie info z, z doświadczenia swojego. E, patyki takie, jeżeli ktoś chce pływać z kamerą, to lepiej brać e, plastikowe, bo metalowe z od słonej wody kiepsko. Dobra. Patyk jest. O, na przykład takie mocowanie właśnie. Podobno, to tylko widziałem, ta kamera, dwunastka, ma nie tylko mocowanie na tych uchwytach, ale również mocowanie na taki gwint, jak aparaty fotograficzne. Że tu mam na przykład taki uchwyt, mógłbym na przykład do hulajnogi albo do roweru przyczepić. Ja ten uchwyt czasem stosowałem do e, kija narciarskiego, żeby ze sobą patyka nie, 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 nie nosić, selfie sticka żadnego na nartach. No, taki, takim tym, to fajnie jakby to działało. I to można by było na tym zastosować. E, zaraz zobaczymy. Bateria.
Przystawka. Tego nigdy nie stosowałem, bo to takie średnio. Twoja kamera musi być upgrade'owana. Yeah. <laughs> Szczerze mówiąc, zastanawiam się nad kupnem dziesiątki albo jedenastki. Niekoniecznie dwunastki. Jest. Właśnie, tu jest to mocowanie. Tu jest to mocowanie do tych uchwytów. Ok. Ale tu jest gwint. Jedenastka tego gwintu nie ma. Pasuje? Pasuje. No to tak kurczę fajnie. Mamy już wszystko pokazane. Otwieramy i kartę. Właśnie, karty pamięci. W pudełku nie było karty pamięci. Mam tutaj taką kartę pamięci. Xiaomi Pro Plus X C sto dwadzieścia osiem giga dziesięć razy high, high endurance cztery K. Ta kamera, y, ta, mówię kamera, ta karta została kupiona. O, tu pokażę może do kamery, może tu zbliżenie będzie. Da się, da się, da się, da się zbliżenie zrobić? Zrobi? No, nie bardzo. Eee, do kamery samochodowej. Eee, tylko że tam w kamerze mam inną kartę i na razie tam działa. To sobie tak trzymałem w zapasie. To teraz się przyda do tej kamery. Dobrze, tu coś pokazywali na instrukcji. Weźmy ją. Instrukcję. Że tutaj jest taki dzyngą. To trzeba wysunąć i odbezpieczyć. Eee. Dobra, może najpierw karta pamięci. W ten sposób. Tu jest miejsce na kartę pamięci tutaj w górnej części od strony obiektywu. Hmm.
Zadziałało. No to teraz bateria. Bateria jest tak skonstruowana, że źle jej nigdy nie włożymy. Tu też jest właśnie gniazdo do ładowania. No i zaraz zobaczymy, czy bateria już jest naładowana, czy nie. Zamykamy. O, zamknęło się ładnie. Jeszcze raz to się ciągnie, wyciągnie i to odskakuje. No dobra. I co? Zaplumkał i nic. No, a jednak coś się uruchomiło. Hehe. A, English, Pinglish, wybierz język. Ekran dotykowy. No, fajnie. Ruski, Portugi, koreański, Espanol, Italiano, Deutsch, English. Nie ma po polsku? Why? I co oni tu napisali? Um, uh, I agree. I agree to the... Aha, czyli czy akceptuję ich politykę, jakąś tam i zasady. GoPro. Voice control. Turn on control your camera using your voice. O, może rozpoznawać głos. Przy pierwszym uruchomieniu od razu. No to okej. Voice control language. O, English, Pinglish. To ja nie chcę. Nie będę po angielsku do niej gadał, bo i tak mnie nie zrozumie. Mój very bad, very good English. To dajmy off. Później się to włączy, ewentualnie. S D card check. trzysta pięćdziesiąt megabajtów. Battery check. dwadzieścia procent bateria naładowana, także trochę mało. I jak będzie dziesięć procent, podłączyć trzeba będzie zasilanie. No, wskazuje, wskazuje dziewiętnaście procent baterii. Mhm.
No i co? Dalej nic nie zrobię. Chyba trzeba ją podładować. Tu jest monitorek z przodu. Fajnie, bo do selfie jakichś takich to będzie fajnie to się sprawować. Dobra, ja kamerę podłączam, żeby ją podładować, bo y, na razie y, y, dalej nie chce się uruchomić. Zatrzymało się tutaj update checklist, y, S D card check jest zielony, a battery check jest żółty z krzyżykiem. Nie działa. Czyli nie zrobimy nic dalej. No dobra, to ja tak wyłączę ją. Pewnie przytrzymać trzeba. Powering off. Yy, pokażę, jak ją podłączam, jak reaguje na za-, zasilanie. Otwieramy. Mam akurat kabelek z ładowarki już wyciągnięty. Telefon mi ładuje. Po wpięciu cisza. O, zapaliła się diodka tu i diodka tu. Chyba się ładuje. Więcej żadnej reakcji nie ma. Czy się ładuje, czy się nie ładuje. Nie pokazuje na przykład. To, to myślę, że to trochę yy, mogliby to udoskonalić, że nawet jak kamera jest wyłączona, ale podłączona do ładowania, pokazywać stan naładowania baterii. W telefonach tak jest. Nawet jak się wyłączy całkiem telefon przecież. Przynajmniej mój tak ma. No, mogłoby pokazywać. No, zawsze chyba można włączyć. Spróbujemy włączyć przy ładowarce.
Nareszcie udało mi się przekonać panią.
Udało się włączyć. Zamrugał. Diody zgasły. Nie chce się włączyć na ładowarce. Na ka- A jest, włącza się.
Chcę tylko ci coś powiedzieć. Ja tak miałam właśnie takie wyluzowane,
Tu pokazuje tak, jak się włącza. A tu jest tak. Od początku całość. Dobra, to ja wyłączę, podładuję baterię i wtedy ee, rozpoczniemy uruchamianie kamery jeszcze raz. E, dostęp do mm, chmury, gdzie można automatycznie wrzucać pliki po podłączeniu kamery do, e, do laptopa, na przykład do zasilania chyba wystarczy. Nie wiem, czy do laptopa, nie próbowałem. No i co tu jeszcze? A, że dostaje się pięćdziesiąt procent zniżki na akcesoria w sklepie GoPro kropka com i dostaje się upustu sto dolarów na zakup następnej kamery. Tylko tutaj tego nie napisali, a na stronie jest napisane, że ten upust sto dolarów jest raz na rok. No tam co rok trzeba pewnie wykupować. No i jak zobaczyłem różne akcesoria, jest tam obudowa wodoodporna. Się zacząłem zastanawiać, po co mi obudowa, przecież kamera sama w sobie miała być. No i tak patrzę się na, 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 na pudełko. Są różne rzeczy wypisane. Jest napisane, że ona jest odporna. Kurczę, ta kamera tutaj w telefonie słabo łapie mi tutaj ostrość. Może jak tym będę nagrywał, będzie lepiej. Ale dobra, jest tu napisane, że do dziesięciu metrów, a takie case'y obudowy na, na kamery do pięćdziesięciu metrów, dla, czyli do nurkowania. Ja nie nurkuję, jedynie co to mogę popływać z nią, ewentualnie posnurkować. Płetwa, rurki, rurka i maska. Yy, no co tu jeszcze jest napisane? Sterowanie głosem, to co już było widać. Slow motion razy osiem, hyperview, no, jakiś tam H D R, foto, wideo. No. Ale tu też jest wymienione z drugiej strony opakowania, co się znajduje w opakowaniu. Dobra, bateria Enduro. Pewnie baterię trzeba będzie dokupić, ale to zobaczymy w praniu. Aż tak dużo nagrywania nie mam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, no dobra. Odpalamy po naładowaniu. No, włącz. Jedno krótkie naciśnięcie wystarczy. Nie wystarczy. Przytrzymamy. A już aplikację e, zainstalowałem w telefonie. Nie pokażę, bo nim na, właśnie nagrywam. O, startuję. I od początku, czyli tak. English, English, yy, I agree, yy, your voice. A niech będzie on. Wtedy nie, a teraz tak. Teraz niech będzie change. A jak zrobimy change? Czy jest English U K, English U S A, French, German, Italy, portugalski, rosyjski jest nawet, Swedish, Spanish. Nie ma. English, Chinese, U K, U S. Tak, weźmiemy U S A.
Ok. Install the GoPro Quick in your phone. A, no tak, bo tutaj jest na tej kartce też napisane, że ta aplikacja, po kolei, że najpierw zainstaluj, yy, że trzeba mieć włączony yy, co, internet yy, i iść zgodnie z instrukcją wyświetlaną na ten, na ekranie. No i co oni tu napisali? Jest zainstalowany. Yy, instruction, ok. I ciekawe, czy dalej to pójdzie, bo na telefonie, którym nagrywam, jest aplikacja. Więc ten proces nie pokażę, jak wygląda. Bo muszę z-, zakończyć nagrywanie i dokończyć uruchamianie i upgrade. No dobra. Ogólnie fajnie leży w dłoni, tak no, fajna jest. Kurczę, może być fajna. W porównaniu do tamtego Henekena, Henkena, nie wiem, jakieś takie coś tam. Yy, yy, ale za darmo tamta była. Dwa lata służyła. Dobra. Yy, jak kończę nagrywanie, zrobię, uruchomię ją. I jak zacznę coś tam jeszcze pokazywać, to nagram dalej. Zainstalowane, zaktualizowane. Yy, teraz pokażę, jak to funkcjonuje, przynajmniej. Zobaczymy. Więc tak, uruchamiamy ją. Już się chwilę bawiłem. No, włącz. Przytrzymanie i się uruchomiła. Jest kilka różnych opcji. Na internecie jest cała masa różnych filmów, jak te opcje ustawić i tak dalej. Generalnie yy, będę działał na funkcji, będę działał na funkcji Easy, bo tutaj jest coś takiego, że jest e, wideo standard. To moment. Y, w standardzie wideo cztery K, bo tak zalecają, żeby robić. Jest jeszcze pięć K, pięć trzy K, cztery K i dziesięć osiemdziesiąt P. To inni użytkownicy jak piszą i e, pokazują filmy na YouTubie, jak używać tej kamery, to nie zalecają. Zalecają takim standardem cztery K.
Mm. I jest tutaj taka funkcja, tu się menu otwiera i można przełączyć na funkcję, żeby tu było menu bardziej profesjonalne, więcej ustawień, ale to trzeba poznać kamerę i wiedzieć, jak ona nagrywa, żeby się bawić dokładne, profesjonalne. A z racji, że ja to tak i tak amatorsko wszystko będę nagrywał sobie, to jestem na funkcji tak zwanej easy, a menu easy i tak będę nagrywał. Przycisk do nagrywania tu, a też jest ustawione, że jak jest kamera wyłączona i wciśnie się ten przycisk, to się uruchamia. Może zademonstruję. Przytrzymam, wyłączę. Wyłączyła się. I teraz tak, tu naciskamy. No, chyba przytrzymać trzeba. No to funkcja, no jest. Uruchomiło się i od razu nagrywanie się włączyło kamery. O, widać, jak tutaj ustawiony mam w gimbalu telefon.
No, tak szczerze mówiąc, trochę głośno mówiłam.
Mhm. I tak wygląda. Po zakończeniu nagrywania od razu się też sama wyłącza. Eee, no dobra, w sumie tyle. Eee, na razie. Eee, niedługo, chyba jutro, przyjdzie paczka eee, do paczkomatu z silikonową osłoną, z foliami ochronnymi na ekrany, na obiektyw. Poprzyklejam to, porobię jeszcze kilka różnych filmów, dokleję do tego, co tutaj teraz nagrałem. Potestuję ją. No i w sumie to będzie na tyle.
Tak, to wtedy jeśli będziecie...
Uruchomiło się i od razu nagrywanie się włączyło kamery. O, widać, jak tutaj ustawiony mam w gimbalu telefon.
No, tak szczerze mówiąc, trochę głośno mówiłam.
Mhm. I tak wygląda.